Zapytaj swojego serca, starzejącego się z wiekiem, co jest dzisiaj potrzebne w relacji z drugim człowiekiem. Ono ci cicho podpowie w blasku słonecznych promieni, by się nauczył przebaczać, chcąc ujrzeć cud życia na ziemi. Witam serdecznie. Nazywam się Hanna Zachoszcz i jestem autorką książki pod tytułem Połowa drogi, ta jedna relacja. Ten krótki fragment wiersza doskonale odzwierciedla treść poruszaną w niniejszej książce, ponieważ dotyka sedna trudnych relacji, które nosi nazwę brak przebaczenia. Cóż więc z tym zrobić? Jakie podjąć właściwe działania zmierzające do poprawy trudnych relacji? Co przestać robić, a co zacząć? Czego robić mniej, a czego więcej? Co robić inaczej, aby zrozumieć źródło konfliktu w relacjach? Podpowiedź na pewno znajdziesz w tej książce, ponieważ jest w niej odciśnięty kolejny ślad obecności Boga w moim życiu. Ten ślad zostawiam dzisiaj Tobie. Co z nim zrobisz? Nie wiem. Wybór należy do Ciebie. Jeśli jednak zdecydujesz się podążyć tym śladem, zapraszam Cię do przeczytania tej książki, którą dzięki częstochowskiemu wydawnictwu POMOC można nabyć w różnych księgarniach i domach misyjnych. Wystarczy w wyszukiwarkę wpisać tytuł książki i autora. Pamiętaj, nie ma przypadków w życiu. Są tylko szanse do wykorzystania. Życzę Ci wszelkiego dobra w życiu. Szczęść Boże.